Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony thehazel94. W dzisiejszym odcinku Let's Play zagramy sobie dzisiaj w inną modyfikację gry, którą graliśmy jakiś czas temu. A ta modyfikacja się zwie SCP-087-E. A jest to przeróbka znanej gry, która się zwała wcześniej SCP-087-B, w której chodziliśmy po ceglanym labiryncie i spotkaliśmy takiego fajnego, przymiłego pana. Tą przeróbkę znalazłem dość przypadkowo na jakiejś tam stronie, jak o legendach właśnie SCP, jakimiś tam opowiadaniami. Ktoś tam wysłał link do właśnie SCP-087-E i postanowiłem zrobić tego gameplaya. W tą wersję nigdy nie grałem, nie wiem, czego się tu kompletnie spodziewać. Znaczy, domyślam, że to może być podobnie do SCP-087-B, ale może będzie ciekawiej. Ponoć jest bardziej straszniejsza. Nie wypowiem się, nie grałem w to, także idziemy od razu na żywca. Gramy pierwszy raz w tą grę, także let's play. Okej. Co to było? A dobra, to widzę, że jest trochę pozmieniana grafika. O, tutaj jest nowe SCP cegły. Ale co to do cholery było? Ludzie. Okej. Dobra. Jak widać, jest troszeczkę inna grafika niż w poprzedniej wersji. Tutaj cegły, ściany są bardziej troszeczkę ułożone. Teraz w tej wersji, jak widzicie, po lewej stronie jest napisane, które to piętro. Co to się tak dobija? Czy was tutaj pogięło? W ogóle jest nowy dźwięk, tak słyszę. Ale co to cholery ma być? Oj, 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 coś czuję, że będzie masakra, powiem wam. Będzie masakra, coś tak bardzo, bardzo czuję. O, to jest to okienko. Ej, nie, dobra. Dopiero czwarte piętro, już czuję stracha. Już czuję okropnego stracha. Kurde, naprawdę. Ja się boję, że zaraz mi naprawdę coś wyskoczy. Mnie zje, jeszcze coś się dobija, coś tłucze. Matko. Matko boska. A, przepraszam. Nie mówię Pana Boga nadaremno. Muszę się tego oduczyć, kurczę, bo...
Siódme piętro, kurde, ale to jest masakra, że to jest... Te dźwięki są naprawdę przerażające, ludzie, przecież to jest takie dziwne. Jeszcze jakieś szkło, jakieś dobijanie się. Ja pierniczę. O matko. No ale cóż, ósme piętro jak na razie. A, to jest to, dobra. O! Nasze ulubione wejście. Tędy trzeba iść, dobra. W prawo. Oj, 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 oj. Co ja w ogóle robię? Dlaczego w to gram? Ludzie. Dlaczego w to gram znowu? Dlaczego znowu gram w ten koszmar? To naprawdę dziwne. Ludzie. No nie, no znowu, jak ja tego nie lubię. Nie lubię tego, po prostu nienawidzę tego. Ludzie, naprawdę tego nienawidzę. Tup, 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 tup. Te kroki też są takie dziwne. Ja kompletnie nie wiem, co mi może wyskoczyć. Czy ten sam facet, czy coś innego. Chociaż obawiam się, że może teraz wyskoczyć zupełnie coś innego. Czy po tych jakichś wrzaskach, czy coś. I tych dźwiękach, jakieś dobijanie się. O nie! Chyba jednak spotkamy to samo. Przemiłego pana z maską. No może nie będzie aż tak źle, przynajmniej wiemy, kogo spotkamy już na bank. A już mi serce zaczyna bić, już czuję tą adrenalinę. 14 piętro. 14 piętro, ja już czuję tą adrenalinę. Ajajajaj, dobra, tędy. Ej, ale serducho bije. Czuję, słyszycie to? Ej, to jeszcze bardziej mnie przeraża. Bicie serca bohatera to jest kurde jeszcze bardziej przerażające. Ludzie. Dobra. Ej, to jest wczucie w gracza, prawda? To jest wczucie w gracza. Naprawdę. 16 piętro. Prawie 17. Znowu coś się tłucze. Znowu komuś coś się odwala, odbija. Oj, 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 nie, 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 nie. O fuck. Idziemy dalej. Idziemy dalej, ludzie. Idziemy dalej, idziemy dalej, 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 dalej. Schodzimy w dół, dół. Oj, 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 oj.
Behind you.
O fuck. Wolę się nie odwrócić.
Już znam to doświadczenie, ja już to znam. Nie odwracać się, nie odwracać się, przede wszystkim się nie odwracać. Ludzie, pamiętajcie, nie odwracać się. Znamy oczywiście konsekwencje, tak jak na przykład w Slenderze. Odwróciliśmy się, a tu nagle pac! I nas nie ma. I taki przemiły pan zabiera nas do innego wymiaru. Znikamy, nie ma nas, koniec the end. Naprawdę komuś coś odbija tej. Gdzieś 20, 20. Oczywiście przypomnę wam, że w grach SCP wydarzenia przedstawione w grze są dobierane losowo, także nigdy nie wiemy, jak gra się potoczy. Naprawdę nigdy nie wiemy. Każda gra toczy się inaczej. W poprzedniej wersji 087b trafiliśmy do 3... O ja nie, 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 znowu, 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 nie, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Matko moja kochana. Kurde, zapomniałem, na czym skończyłem, kurde. Chyba skończyłem na tym, że w poprzedniej wersji, czyli SCP-087-B, doszliśmy do którego? Do 35 piętra, tak, do 35. Tu jest na razie 23. Ale powoli mam dość. Chcę już to skończyć jak najszybciej. Oj, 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 oj. Piernicze. To jest okropne. I znowu mamy ciemność. Ciemno. Ogromna ciemność, nic nie widzę. Ja się kurde zaczynam bać teraz, naprawdę. To jest jeszcze bardziej przerażające. Jakieś odgłosy, jakieś krzyki. Masakra. I po raz chyba piąty, czy... Nie, no bez przesady piąty może nie, ale może chyba po raz czwarty spotykamy się z takim czymś. I znowu nie wiem, co mam robić. Chyba tu. No znowu tak, dobra. Oj, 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 oj. Kurde, ale to jest okropne! Ludzie! Co to w ogóle ma być? Jakieś wrzaski? Jakieś tłuczenia? Co to jest? Piąty raz się spotykamy z czymś takim. Okej, no to idziemy teraz tu. Znowu. Ludzie, co to w ogóle ma być? Jestem ciekaw, co tak hałasuje.
Okropność, powiem wam. Ej, dlaczego mi się obraz rozmazał? Czy mi się tak zdawało? Może mi się zdawało. O ludzie, masakra, powiem wam. Nie. Ja się boję. O, o. O, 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 o. To mi się wcale nie podoba. On gdzieś tu jest. Idę na żywca, trudno. Najwyżej zginę. Ej, tu jest potwór jakiś? Trudno, najwyżej zginę. Chyba jakiś potwór mnie zabił. Oj, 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 jest się kręcę, ludzie. Ojej, jej. Nie słyszycie tego, ale serducho mi wali naprawdę okropnie. Naprawdę, wy teraz tego nie słyszycie, ale po prostu taki pum, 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 czuję takie pum, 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 pum. O ludzie, no cóż. Aj, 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 aj. Przerażające. Naprawdę przerażające. No, zresztą niby to jest to samo co SCP-087-B, także praktycznie mogłem się spodziewać prawdopodobnie tego samego, ale jednak, powiem wam, jednak ta wersja jest trochę inna niż SCP-087-B. Także osobiście nawet polecam w nią zagrać, jeżeli chcecie sobie nią zagrać, to oczywiście macie do niej link w opisie. No to cóż, to dzisiaj na tyle. Także wielkie dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!